Ojciec trudnił się wyrobem trumien. Dlaczego? Ponieważ, jak obecnie uważam, był bardzo dobrym biznesmenem. Uważał, że trumny zawsze będą potrzebne, a ponieważ pochodził z bardzo biednej rodziny i sam musiał się dorabiać, więc tam zaczął w ten sposób pracować. Natomiast tutaj potem przeniósł się, ja nie wiem dokładnie w którym roku, ale to już musiał być od 29 roku na pewno już otworzył swój warsztat stolarski przy ulicy Pomorskiej 15 i to był taki budynek na vis-a-vis dawnej straży pożarnej. Z frontu mieszkała w takim małym parterowym domku właścicielka, nazywała się Agnieszka Krüger, to była Niemka. I natomiast poza tym domkiem znajdował się plac taki i za tym placem z dwóch stron, z lewej strony i patrząc tak z tego, z ulicy Pomorskiej i z prawej rozciągał się taki kompleks czerwonych budynków na dwa piętra wysoki, gdzie znajdowały się po lewej stronie maszyny stolarskie. Należały do tej właścicielki i ona po prostu wynajmowała na godziny. Tam był pełen, jak na obecne czasy, pełen komfort tych maszyn. Natomiast frontowy, to znaczy od frontu patrząc ten budynek, było przede wszystkim takie wejście, jak gdyby tunel taki oświetlony od góry takimi oknami i naokoło znajdowały się tak na wysokości pierwszego piętra takie, to nie były pomieszczenia, to były jak gdyby takie silne półki, na których stolarze leżakowali swoje drewno, które potrzebowali. I ten cały budynek to zajmowały poszczególne stolarnie, ponieważ to były olbrzymie pomieszczenia, z wyjątkiem parteru, który zajmował to pomieszczenie na parterze zajmował rzeźbiarz Gajewski. Natomiast piętra już były zajmowane przez stolarzy i na każdym piętrze znajdowały się trzy pomieszczenia. Z lewej strony jedno duże pomieszczenie, które każdy zagospodarował sobie jak chciał, albo wynajmowano tam jeszcze, jeżeli ktoś nie potrzebował. Bezpośrednio na vis-a-vis schodów też drzwi, gdzie znajdowało się pomieszczenie, które można było połączyć z pomieszczeniem znajdującym się z prawej strony. Wówczas taka stolarnia była olbrzymia, a mój ojciec zajmował pomieszczenia znajdujące się na drugim piętrze z prawej strony i później nawet Przejął to środkowe i jeszcze tamto oddzielne. I dlaczego to oddzielne? Ponieważ w tym oddzielnym była tak zwana poliernia. To polegało na tym, to nie było dawniej takich opryskiwanych mebli czy coś. W środku, pośrodku tego pomieszczenia, to było oświetlone oczywiście pomieszczenie, normalne okna. Znajdowały się jak gdyby takie dwa kozły, na których rozkładano części mebli, które miały być polierowane chyba, czy polerowane, nie wiem.
Albo pokryte politurą może.
O, tak.
Politurowane.
I to ja z ciekawości, ponieważ zawsze byłam ciekawa, poszłam tam to podglądać. To były takie dwie panie, ale przy kości, bo musiały być. I bez końca. To była okropnie raz wymagająca siły fizycznej, a poza tym cierpliwości, bo bez końca musiały takim, jak gdyby taką kulką składającą się z takich specjalnych szmat polerować w kółko te meble, w kółko w te meble, aż do wysokiego połysku, a to była straszna praca. Później w tym czasie, kiedy ojciec już miał ten swój warsztat na ulicy Pomorskiej, to pod koniec otworzył jeszcze sklep meblowy i wówczas wykonywał już nie trumny, tylko też, co każda panna na wydaniu musiała mieć, mianowicie sypialnię. Ojciec wykonywał sypialnię, dużo sypialni w stylu Ludwika XIV. Skąd on wiedział, że należy je tak wykonywać, a nie inaczej? Przypuszczam, że raz posługiwał się na pewno jakimiś katalogami, a poza tym w tym okresie, zanim on zdawał egzamin czeladniczy, taka osoba musiała, no właściwie w własnym interesie, wszyscy to robili, co chcieli mieć jakąś wiedzę i jakieś tam, powiedzmy, poważanie, szli na tak zwaną wędrówkę. Ponieważ to działo się wszystko na terenie Niemiec, przecież Bydgoszcz należała wówczas do Niemców, to podróżował sobie tak ojciec po tych całych Niemczech i nie było wówczas telefonów, ale zawsze istniała taka poczta tam pantoflowa, gdzie wiedziano, gdzie się udać, żeby od kogoś coś dobrze podpatrzeć. I w ten czas taki czeladnik, jeszcze nie czeladnik, przebywał u jednego majstra, czego się nauczył, pojechał do innego miasta, znów czegoś. I tak czasami nawet do 2 lat tak sobie tam urzędowali, potem wracali. Mój ojciec stworzył sklep przy ulicy Dworcowej 47 i gdy pytaliśmy się, dlaczego akurat przy Dworcowej, to powiedział, że to jest bardzo dobry punkt, ponieważ Prowadzi od dworca przez Dworcową i wszyscy muszą tam popatrzeć.
Tamtędy chodzić.
Ojciec naprawdę pochodził zresztą jak i moja mama z bardzo biednej rodziny i nie miał żadnego wykształcenia oprócz zawodowego wykształcenia. Ale miał jakieś takie, naprawdę na owe czasy musiał być dobrym tak zwanym biznesmenem w obecnym porównaniu. Mianowicie on sprzedawał, jeździł i sprzedawał swoje meble i w Gdańsku, i na Śląsku, i to tam w Królewskiej Hucie, teraz pewnie już tego co się inaczej nazywa, tak. Po takich różnych miejscach był nawet na Polesiu, ale zrezygnował, bo tam Polesie to było bardzo duża bieda.
Bieda.
Czyli dobrze zarabiał i nawet tak się dorobił, planował, że jeszcze z 2 lata popracuje i później będzie już tylko żył z procentów. No i miał duże plany podróżnicze i to wszystko, wojna wybuchła. I ten zakład przejął też jeden stolarz, który tam miał swój warsztat stolarski. To był Niemiec. On się nazywał Franciszek Kanic i stał się tak zwanym Treuhändlerem, czyli ojciec pracował tam po prostu jako robotnik, no a wszystko stracił. Tak, czyli zaczynał potem od nowa. To znaczy nie zaczynał, bo już nie mógł zacząć.